Siemaneczko. Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie. Gramy dalej w GTA, widzę, że furę muszę zmienić. Dobra, to zmieniamy furę. O kurde, jak ta gra jest piękna, ja pierdzielę. Deli. Delikatesy. O kurde. Nie było wcześniej tak pokazane, że wypełniony sklep. No kurde, ale się świecę. Ej, zajebisty ten ray tracing jest, naprawdę. Zajebista technologia, kurde. To upiększa grę, bo gra wtedy wygląda pięknie. Dobra, idziemy do tego typa, tylko ja furę muszę zmienić. No kurde, tu jakaś stara babka idzie. Cycki ma jak... Dobra, nieważne. Bo tu dzieci oglądają. <clears throat> Dobra, dobra, dobra. Potrzebuję samochód. O, lubiłem ten samochód, pamiętam. Akurat jest taki... No lubiłem go. Fajny był. Dobra, jedziemy. Ale czuć, że ta gra jest archaiczna, jeśli chodzi o sterowanko. Ale kurda, o tam właśnie się paczki zbierało, pamiętam. Ale nie wiem ogólnie, co to dawało, bo tu na przykład chyba tych paczek trzeba ze 100 zebrać, ale właśnie kurna wam powiem, że nie pamiętam ile. Ukrytych paczek, no 100, dobra. Ale nie wiem, co to daje nam te ukryte paczki. Dobra, no to wchodzimy. O, pa, ktoś goni. O, <laughs> ha, dupy pewnie dał, zdradził ją czy coś. Dobra, wchodzimy. No ja pierdzielę, serio? Między 5 a 21. Ojen. Dobra, no to... O kurde. No teraz zachciało się 5, 21. Dobra, idę przekimać do... Kurna mać. Optymalizacja w tej grze to gówno momentami, ale dobra, no. Trudno. Pewnie widzicie, że czasami przytnie, ale no cóż. Optymalizacja robi swoje, nie? Wiem, że ta gra optymalizacja jest kiepska, no ale nic nie poradzimy. Mimo tego wam powiem, że gra całkiem fajna jako klasyk. Grafika no trochę lepsza, ale czy to jest warte, żeby na trzy gry wydawać na 200 albo na konsoli szczególnie, bo to bardziej na konsolę, jeśli chodzi 280 zł, no bym powiedział, że nie, że no raczej mało, no nie, nie opłaca się, nie opłaca się tego robić. A od który to miało być? Od 9, kurde?
Znaczy zaraz, bo nie wiem. Ty, zapomniałem. Ale dziury w łebie, ja pierdzielę. Dobra. O kurde. Bardziej lepiej by wypadł, nie taki remaster, ale ludzie by się ucieszyli, jakby to był po prostu taki typowy remake gry. Taki typowy remake na silniku na przykład GTA 5, nie? Jaki tam był? Nie Real Engine, tylko... Kurde, nie pamiętam. Ale by na pewno to lepiej wyglądało. Ludzie by byli bardziej zadowoleni z tego powodu. Na pewno, ja też w sumie. Ty, dzwoni ten telefon. Dobra, jest. Ostatni obiad Majka Lipsa.
I got a little business to take care of. I got a little job for you, pal. The Forelli brothers have owed me money for too long and they respect.
Wisi mi kasa.
Lips Forelli is stuffing his fat face in the St. Mark's Bistro, so steal his car and take it to 8 Ball's bomb shop up in Harlem.
Aha, trzeba ukraść samochód.
You know 8 Ball, right? Once he's fitted it with the bomb, go park the car where you found it. Then sit back and watch the whole show. But hurry up, he won't be eating forever.
Aha, no dobra, pośpieszę się. Dobra, pamiętam tą misję. Kurde mać. Znowu na czas. Ojej, no nienawidzę tego. Po prostu nienawidzę misji na czas. No nic. Jak trzeba robić, to trzeba, nie? Kurde, wam powiem, że na laptopie, jeśli chodzi o tego lapka, co mam, to wam powiem, kurna, że dobrze, dobrze się gra na lapku, serio. Przyjemnie. Dobra, mam nadzieję, że za prawa autorskie mi YouTube nie da praw autorskich. Nawet samoloty widać, kurna. Aha, bo ja muszę wziąć samochód. Ukraść, dojechać na 8 bola, kurna. No dobra. Ten samochód akurat jest fajny. Więc... Kurw! Ja pierdolę. No nie, no. Kurde. No nie. Zajebiście. Kurde, o. To jest akurat spoko. O, tutaj. Obiadek. Dobra, mogę to przerwać? Dobra, mogę. Bo już to widzieliśmy. To dobrze, że mogę od punktu kontrolnego. Więc, że nie muszę po prostu dojeżdżać do punktów i w ogóle, nie? Ten GPS w sumie tak naprawdę w sumie by mógł być niepotrzebny w sumie. Serio. W tej grze.
Zawsze lubiłem grać. Kurde mać. Nie umiem jeździć. Dobra, pierwsza misja przegrana. Już. Chyba pierwsza? Nie. Drugi raz chyba przegrałem. Dobra, zaparkuję tutaj ładnie. Dobra, dawaj to. Tu pamiętam, że w GTA San Andreas była misja, którą mogliśmy zrobić. Szkoda, że autorzy San Andreas nie pomyśleli o tym, żeby można było odwiedzić te Liberty City w sensie normalnie, nie? Odwiedzić. W sensie, że normalnie by tak miasto żywe było, by były jakieś misje albo coś, bo ogólnie poza misją mogliśmy się dostać do Liberty City, ale jakby to powiedzieć, no miasto było umarłe, takie wykończenie pół na pół było, nie? Tam w ogóle nie było kolizji, ani nic, więc kurde, gdzie ja jadę, nie tu. Kolizji ani nic nie było, nie? Więc miasto duchów tak naprawdę było. Więc okej. 8 bol, 8 kul. Dobra, wiem, że tu będą misje i tam w pociągu Menele siedzą. Menele, bo tu pociąg chyba nie no, pociąg jeździ, dobra. Ale mi się te odbicia podobają w tej grze, naprawdę ładne. Nie wiem, no grafika moim zdaniem, jak na remaster, taki wiecie, remaster, bo remaster a remake to są dwie różne rzeczy. No to wam powiem, że całkiem spoko to wygląda. Wiadomo, że to nie jest jakieś tam cudo, ale przyjemne dla oka. Ale by naprawdę mogli, wiadomo, no gra dostała po dupie za optymalizację i nie tylko, bo ludzie oczekiwali czegoś więcej za taką kasę, nie? Uaktywnij. A jak mam uaktywnić bombę? A jak się tu aktywuje bombę? A jak to się robi? Kurna mać. Ty, jak się bombę robi w samochodzie? Jak to się aktywuje? A, na R. Dobra, na R, okej. Dobra, wsiada. Kasę wisiał. No i bum bum, bye bye, kurde. Życie gangstera, no. Sobie spokojnie idzie, a nie wie, co go czeka, nie?
Wybuchy nawet spoko. O, podwójny wybuch. Pięknie. Dobra, misja wykonana. Te samochody też są fajne. Kurna, nie bij mnie, policja. Policja. Kurna, będzie mnie goniła teraz. Super. Będzie mnie goniła teraz. Dobra, ja muszę spadać szybko. Dobra, odpuścił chyba. Dobra, przestań mnie gonić. Co ona tu niesie, kurna mać? Co to jest? Co to kurna? To nie jest torebka. Jakaś nawiedzona. Dobra, wsiadamy do fury. Dobra, policja nie widzi nic. Dobra, lecimy. Lips. O kurna, jednak zauważyła. No niestety. Oj, oj, oj. Jak oni tu chodzą? Ten GPS jest porąbany w tej grze. Lepiej, aby w ogóle go nie było. To telefon gdzie dzwoni. Dobra, idziemy. Żegnaj Chunky Lee Hong.
Chunky Lee Chong is pushing spank for some new gang from Colombia or Colorado or something. I'm not really sure. Who needs details? Anyway, he's got a noodle stand down in Chinatown. That rat has sold his last stir fry. I want you to take him out. If you need a ticket, go around back of Ammunition opposite the subway. Sort yourself with a nine. You know where it is, right? Well, remember, just watch your back in Chinatown. It's triad territory.
Triad. No dobra, to jest terytorium triady, okej. Ile mam czas? Bo ogólnie pobieram Asasyna Valhalla, ale nie wiem, czy tę grę będę nagrywał, bo ona jest w sumie strasznie, strasznie długa. Dobra, ja bronię mam, to nie będę tam jechał. Skoro mam bronię, więc wszystko mam. Dobra, terytorium triady, okej. Dobrze. Dobrze, to wysiadamy. Rockstar, okej. Dobra, wysiadamy, kurde. Dawaj. Dawaj. Nie wiem czemu, ale jak broń wybieramy, to on szybciej, szybciej biegnie. Dobra, co to jest? Tego grubasa mam zabić?
Kurwa. Ja pierdolę. Kurde mać. Czekaj, to bo czułość trochę jest za mała. Wam powiem szczerze. Jest naprawdę za mała. Czułość kurna za mała. Dobra, trzeba zwiększyć. Dźwięk, nie, gdzie to dostępność. Polskie napisy, daltonistów, kamera pojazdów, pauza. Gdzie to sterowanie? Dobra, no. Musimy zwiększyć trochę. Dobra. Powinno być git. Dobra. Powinno być gitara. Okej, bierzemy furę i jedziemy. O, tam jest triada, no to jest ich dużo. A ja nie mam już wczuty w sumie w strzelanie tutaj. Muszę wyczuć, ale zanim wyczuję, to kurde wam powiem, że... Dobra, muszę zabić tą zdzirę tam. Dobra, może zrobię to. Albo dobra. Bo myślałem, żeby ze snajperki go zapierdzielić po prostu. No dobra, wiem, że to jest on. Ten... Dobra, spadamy. Spadamy, bo... O! Karetka jedzie pomóc. Jeszcze kurna kogoś tam przejechała. No po prostu świetnie. Są zajebiści. Taka polska służba zdrowia, nie? Mają cię uleczyć, a jeszcze cię dobiją w sumie, jakby nie patrząc. Jakby nie patrząc. Dobra, nie będę odbierał tych gówien. Dobra. Co my tu mamy? Mogę? Skok na konwój. O, to może być ciekawe.
All right, we're gonna hit the payroll van. It leaves the edge of Chinatown every day. Bullets won't even dent the van's armor, so get a car and ram it off the road. Now hit it hard, and the punk-ass security guard should bail. Then take it to the warehouse at the docks, and my guys are gonna take over from there. Now, I won't be doing its rounds all day, so don't hang around.
O jeny, znowu misja na czas. O, trochę się zakurzy, widzę. Będzie trzeba uszkodzenia, dobra. Jakąś furę weźmiemy. Dobra, ja wezmę to. To jest dosyć szybkie. Szybkie. Dobra, to jedziemy. Aha, to jest blisko. Ten konwój. Lodziarnia? To jest samochód z lodami?
No kurda, dobra. Co ja mam zrobić? Prościej by było chyba strzelać w niego. Nie. Trzeba go rozwalić. Prędzej to mi się samochód rozpierdzieli, no. Wam powiem szczerze. No, co jest? Jedź. Kurna. Naprawdę, prędzej to samochód mi się rozwali niż ten konwój. O, nawet chyba kasę dostaję za rozwalenie tego. Jak w GTA 2, kurde. O kurde. Dobrze, na to wychodzi, że musimy się bardziej rozpędzać. O, właśnie. Kurde, a jakbym z bazuki w niego walnął, to by, kurna, wam powiem, że... Ten będzie naokoło jeździł? Czy go porąbało? Tego typa? Jeśli robili remaster, to by mogli motory do tej gry dodać, kurna mać. A nie. Serio. Co za problem by było im motor dodać do tej gry. Czemu on będzie w kółko jeździł? O ja pierdzielę. On będzie w kółko jeździł tej. Pa, pa, pa. Skręci w lewo. O, proszę. Jednak kurna nie. A jednak skręcił. Dobra. Bo mi się fura zaraz zapali. O kurde. Tej. No dobra, bo fura mi się... O, żeż kurna. Dobrze, bo mi fura się zaraz zapali. To trzeba wymienić. Dobra, dawaj to. Kurczę, czemu? Dwóch policjantów. Znaczy dwóch. Dwie gwiazdki już. Trochę niefajnie, kurna wam powiem. Dobra, skręci czy nie? Skręci. Kurna mać. Dobra. Tu gdzieś gwiazdka wiem, że była. Tu jest. Dobra, później to wezmę. Dwie gwiazdki to jeszcze nie tak źle, ale... Ale kurde, wam powiem, że... <laughs> Kurde, trochę dziwnie zaprogramowane, że on cały czas w kółko musi jeździć. Nie wiem, jak w oryginale było, ale... Dobra, bo tą furgonetkę dawaj, no. Kurwa, ja pierdzielę. Jeszcze brakuje tego, żebym spadł. Żebym, kurde, spadł do wody, nie? Jeszcze tego brakuje, no. O jest, udało się.
Zamknij mordę. Dobra, bo samochód dymi. Trochę niefajnie. No ale cóż. Dobra, jedzim. W poprzednich odcinkach dźwięku nie miałem. Źle słuchawki ustawiłem w programie, więc teraz jest git. O, oświetlenie. Kurde, ładnie to wygląda. Laptop się spisuje. Tak szczerze wam powiem, to on nie chodzi jakoś zbyt głośno, jeśli chodzi o... Bo ludzie narzekali, że głośno chodzi. Tak naprawdę nie chodzi, chodzi normalnie. Znaczy, teraz pewnie nie słyszycie, ale ponieważ szumy mam wyciszane, ale kurna, jak na laptopa to naprawdę chodzi cicho. Przynajmniej przy tej grze, nie? Bo to zależy też, jakie detale się ustawi, nie? Turbo. O, teraz będzie głośniej. Teraz tryb turbo. O, dobra. O, teraz jest na pewno głośniej. Dobra, ludziska, jest 20 minut. To zobaczymy się w kolejnych odcinkach. O, jest. Jest głośniej. Performance, dobra. Dobra, ludziska, ja tu będę kończył.